Cześć moi drodzy, witam serdecznie na kanale Obstawiamy E-SPORT. Od razu zachęcam do subskrypcji kanału i pozostania z nami na dłużej. Święta świętami, ale kupon sam się nie zagra. Lecimy więc dalej z C S M. Ostatnie dwa kupony na plus, zmierzamy po trzeci zielony kupon z rzędu. Zagramy ten kupon oczywiście na eWinnerze i tylko na eWinnerze te zdarzenia znajdziecie. Gwarantuję Wam, że u żadnego innego bookmachera tego w ofercie nie będzie. No jeżeli chodzi o e-sport, to eWinner ma w tym momencie najlepszą ofertę w tym względzie. Dodatkowo ma fajną opcję custom beta, czyli stworzenia swojego własnego zakładu, co daje naprawdę masę możliwości i z czego będziemy często tutaj w Obstawiamy korzystali. Więc jeżeli ktoś chciałby taki kupon z nami zagrać, to konto na eWinnerze będzie niezbędne. Dodatkowo można sko- skorzystać z trzech fajnych bonusów, które eWinner przygotował dla wszystkich nowych graczy. Jeżeli założycie konto z linku rejestracyjnego, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i przy rejestracji wpiszecie kod sto dziewięćdziesiąt V I P, to eWinner zwróci Wam stawkę pierwszego ewentualnie przegranego kuponu do stu dziewięćdziesięciu złotych. Stawka jest zwracana po odjęciu podatku na Wasze konto bonusowe. Potem należy to obrócić sześć razy po kursie dwa i pół, aby móc środki wypłacić. Dodatkowo eWinner podwoi Wasz drugi i trzeci depozyt do pięciuset złotych każdy. Tutaj obrót jest taki sam, sześć razy po kursie dwa i pół. Mogą to być zakłady A K O. Także myślę, że to fajna opcja dla wszystkich nowych graczy i warto konto na eWinnerze założyć. Teraz konkurs. Do wygrania dwadzieścia pięć złotych do wykorzystania na eWinnerze. Zasady konkursu niezmienne. Subskrypcja kanału Obstawiamy E-SPORT. Łapa w górę pod tym filmem i w komentarzach typujemy dokładną ilość rund w dzisiejszym meczu pomiędzy Team Liquid i Evil Geniuses. Dodatkowo w komentarzu wpisujecie swój nick gracza z eWinnera. Jeżeli ktoś konta na eWinnerze nie ma, a chciałby zagra-, skorzystać z oferty, o której mówiłem na początku, wziąć udział w konkursie lub zagrać sobie taki kupon, jaki proponujemy, to jeszcze raz odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, tam jest link rejestracyjny i kod promocyjny. Typujemy i bawimy się do godziny dwudziestej drugiej. Komentarze dodane po tej godzinie, edytowane bądź bez niku gracza z eWinnera nie biorą udziału w zabawie. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o, o wstęp. No ten wstęp jest trochę długi, ale, ale myślę, że to są rzeczy, o których warto mówić. No i, i będę o nich mówił, także jeżeli ktoś nie chce ich słuchać, to mój apel, żeby przesuwać od razu sobie na typy. Ja tutaj nie, nie mam z tym żadnego problemu. No a teraz właśnie do tych typów przejdziemy, także zapraszam. Zobaczymy, co tam chłopaki przygotowali na dzisiaj. A my dzisiaj gramy sobie coś takiego. Od razu wrzucam Wam zagrany kupon, żebyście wiedzieli, gdzie to znaleźć. Jest to w zakładce Flashpoint na stronie eWinnera. Wchodzicie mecz H W Gaming M I B R. Tam jest dwadzieścia siedem zakładów w tym momencie. No i taki zakład jest też dostępny. Plus sześć i pół rund na pierwszej i drugiej mapie w stronę H W. Sorry co najmniej trzydzieści pięć eliminacji i Slowy co najmniej trzydzieści dwie eliminacje również na pierwszych dwóch mapach. Dlaczego tak? No zacznijmy od tego, że w naszym przekonaniu H W powinno wygrać to spotkanie. Jest to drużyna, która w tym turnieju gra bardzo ułożonego C S A, który kamufluje błędy i jak zresztą pokazują wyniki, ostatnie cztery mecze to gładkie dwa zero dla Finów. M I B R, podobnie jak ich najbliższy rywal, ogrywają każdego, kto staje na ich drodze. Tylko jedna porażka na otwarcie z Chaos, kolejne siedem spotkań padło łupem Brazylijczyków, którzy za to w E S L grali bardzo w kratkę.
Generalnie Made in Brazil ma momentami spore przestoje, które powinny zostać skrzętnie wykorzystane dzisiaj. Patrząc w map pool, możemy spodziewać się takich mapek jak Train, Overpass czy Dust, a więc mapki z lekkim naciskiem na H W, jednak M I B R na pewno tanio skóry nie sprzeda. Pogramy sobie tutaj handicap rundowy na dwie pierwsze mapy. Uważamy, że Finowie wygrają co najmniej jedną z nich, ale żeby podbić sobie nieco kursik, wybieramy opcję handy. Bardzo prawdopodobne, że ten mecz zakończy się wynikiem dwa jeden dla jeden ze stron, jednak biorąc pod uwagę formę i wybór map, powinno być close. Do tego dorzucamy sobie over Sorry i Slowy z H W, obaj w ostatnim czasie grają pierwsze skrzypce w tej drużynie i wielce prawdopodobne, że dzisiaj również będą liderami fragowymi. Wybrane linie powinni z łatwością pokryć. No dobra, kupon zagrany to jest y, ósmy, ósmy kupon, y, który bierze udział w pojedynku z kanałem typerskim i łysym z kanału Obstawiamy. Mm, no wczoraj cała nasza trójka kupony trafiła, więc, więc nic się w naszym rozliczeniu tak naprawdę nie zmieniło. No ale mam nadzieję, że dzisiaj im się troszkę noga powinie, a ja wyjdę na prowadzenie. Ale mimo wszystko oczywiście życzę im jak najlepiej, żeby nie było tak, niech, niech też mają zielono. No i tyle no. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia.